Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all.
Już.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Profi, ze mną dzisiaj tutaj.
Ja jestem Paweł, siema wszystkim.
Siema, siema.
Jesteśmy.
Gramy w trybie szturm, weź oznacz albo B.
Byłem zajęty tym, pojazdem.
Koleś, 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 moja 12.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Dobra, padł, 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 padł.
A tam jesteś, dobra. A jestem przy A.
Potrzebowałbym aptekę.
Postrzelać sobie możesz.
Nie mogę trafić tego pojazdu jebanego. Fuck, kurwa!
RCB, RCB. Tak, to ostatnia rakieta.
Dostał, dostał, dostał. Plecy. A, dobra, koleś kampi snajperem na tej. Na wysepce.
Tak, pojazdy przyjeżdżają, płyną tutaj, płyną tutaj.
Respię na tobie.
Dobra.
Mam C4 jak coś.
Tam ktoś jest.
Dobra, pocisnąłem jednego.
Ma go.
Łódź, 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 łódź. Ej, koleś na A idzie, koleś na A idzie. Dobra, nie, nie padł. Dobra, padł.
Teraz padł, dobra.
Trzeba coś z tą łodzią zrobić. Dwóch kolesi od łodzi, dwóch kolesi od łodzi.
Ty grasz wsparciem?
Tak, tak, tak. Chcesz ammo?
Bo... Nie, teraz już nie potrzebuję. Chcę zorientować, to na ciebie popatrzyłem, że grasz wsparciem.
Kolesie od lewej wchodzą.
Respię na tobie.
Czekaj, schowam się, dobra.
Dobra.
Uważaj granat.
Dobra.
Za tą górką są. Skąd dostałem? A, spieprzaj stąd, koleś wali z wysepki.
Fuck.
Wow, 4-2 mam, ładnie. 4-2, jestem pierwszy, jestem drugi na serwerze.
Skoczyli mi przed plecy.
A, padłeś, dobra.
4, 3, 1, 2 mam. 1, 3 w tej chwili chyba raczej.
4-3, a, dobra. A podkładają, A podkładają, na B idą.
Dobra, respię na tobie.
12. Oznaczyłem.
Karabin jest...
Dostaję, prawa strona, prawa strona i lewa.
Ten karabinek jest do bani, to teraz sobie odpuszczę go.
Kurwa, przez co tu człowiek dupi? Ja pierdolę granaty. Jak mnie kurwa obrzucali?
Dobra, zmieniamy szturmowca.
Na B koleś wbiegł, na B koleś wbiegł. Jeden na B.
Idę do respa.
Na B koleś wbiegł i przy tym wejściu są od prawej, od naszej lewej.
Mamy helikopter nad głowami.
Dobra, respię na tobie. B podłożyli?
Uważaj helikopter. Ja, już tam idę.
Kurwa, wypatrzcie, skąd dupią!
Rozbrajam.
Dobra, spoko. Ja respię na tobie zaraz.
Rozbroiłem.
Koleś wleci od lewej kontenery jak coś. Zaraz się zrespię na tobie, to pójdziemy tam. Czekaj. Jestem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Budynek mi się wali, budynek mi się wali.
Spierdalaj. No kurwa, granat. Zrespiłem się na granacie. Coś podłożyli, mam 5-5.
Kurde, nie...
<laughs> Ty masz 1-4 i masz więcej punktów niż ja.
A no...
Spoko.
Może rozbroił, także wiesz.
No ta, A podłożyli, dobra. Tutaj nie nasz, zrespię na respie.
Ja respię na naszym.
Trzeba B bronić, bo już podkładają.
Raczej A. A, bo już podłożyli.
Ale B chcą podłożyć już, no.
Ale A już podłożyli.
Stary. No dobra, ale jebać to A. Ja kurwa, ja nienawidzę normala.
Tam wybierałeś. What the fuck, łódź mnie zjechała.
Ale znalazłem zajebistą kampę, stary.
Korzystaj. A, widzę.
Dostałem skądś. A, z zagórki. Zajebista, pierwsze miejsce mam, 9-6. O, drugie. <laughs> Ale dobra miejscówka, kurde, chyba z 3 czy 4 kolesi położyłem stąd. Respy na tobie. A, to ty tu leżałeś i mnie zablokowałeś, ty gnoju.
Nie ja! Ten gość. Ten u nas w drużynie.
Ja spierdalam. No cofaj! Cofaj!
Ja się zrespiłem ten, ja się zrespiłem.
Kurwa! Co za debil!
Sam tam chciałeś grać.
Jaki dał? No kurwa, weźmie się po... A ci co, kurwa, piknik?
<laughs> Masz apteczkę.
Dzięki. Lewa, moja dwunasta, moja dwunasta, moja dwunasta.
Ty, podnieś aptekę. Nieważne.
A, bo ty masz... Jezus, ty jeszcze nie masz tej apteki, tej zwykłej?
Mam.
No to czemu nosisz tą pakiet ten taki? Tą paczkę?
Nie noszę. Mam granatnik i tą dużą.
Respie. No kurwa, zajebisty respawn.
Ty. Ja jebie. No gość miał farta.
Respie na tym kolesiu.
What the fuck, 1-8, jestem trzeci.
O, przyjechał ten.
Biorę zwiadowcę.
U, ale chujnia na maksa będzie. Jak go nie wypierdolę. C4, bitches! C4! C4, podkładam, jebut! No i wykurwiłem gościa. Lodzio miodzio. Amunicja.
Nie mam apteki, ale lepiej weź się podlecz.
Dobra.
Uważaj, wbijałem tam do ciebie.
Podłożony jest, kurwa no. Jestem pierwszy, nie? Ja nie wiem, jak ten team gra.
Rozbrajam.
Jak my... Ja i ty jesteśmy w pierwszej trójce, dobra.
Rozbrajam, rozbrajam, teraz rozbroję. Dobra, rozbroiłem.
Zrespię, respię, respię, uważaj tam.
Dawaj granat, granat, nie res.
No, już nie żyjesz. <laughs> Ja mam na kim. Dobra, respię na ziomku tu.
Ja jebie, ale mam staty.
To nasz.
A jeszcze przed chwilą było tak dobrze.
Kurwa, dupią we mnie! Od pleców, od pleców! Fuck. Dobra, padł koleś. Czy ja mam włączoną premię? Mam włączoną premię. Mam 2 razy 100%, 25%, mam 8 razy i 50%, mam 5 razy. Ja pierdzielę. Respię na ciebie.
Musisz z tego nie korzystać, to wiesz.
Jak tam tikety? 68, dobra. Ej, dobra, chodź tutaj trochę.
Gdzie ty jesteś? Tu.
No tu przecież dwóch kolesi tam jest, nie? Wow, fuck! Co za skurwysyn? Chyba mamy gościa na plecach i nikt nawet nie pójdzie go zajebać, nie?
No, wszyscy są zajęci przodem.
Dzień dobry, zastałem Jolkę. Dobra, jakoś żeśmy ogarnęli trochę tu. Wbiegają, wbiegają.
Do B. Widzę, widzę.
No, no, no.
Kurde, gdzie oni są?
Latające skurwysyny.
Ja jebie, przeszedł.
Jeden pad, jeden pad, jeden pad.
Wiem, widziałem. Przeszedł koło mnie i nawet mnie ten.
Amo. Jeszcze jeden, lecą, lecą, latają, latają, masz amo. Dobra, pomogłem.
What the fuck? Nic nie mogę trafić.
Pomogłem.
Ale nic nie mogę trafić.
Podnoszą cię, podnoszą cię, uważaj.
Widzę, widzę. Wow!
Jedzie BMP, BMP, BMP. Kurwa. Jak? Jezus Maria, ja jestem pierwszy, cześć, ty jesteś trzeci.
To za rozpierdź. A poszły moje staty.
<laughs> Ty masz 1-10! <laughs> O lol, ej, podnieśli mnie na BMP, no zajebiście.
Ale jestem trzeci. Trzeci.
Trzeba obiec to BMP, bo ona nas rozpierdoli.
Ta. Stary, zarąbał mnie ten, zarąbał mnie członek EA.
Trzeba obiec, ja nie ma wyjścia. Dobra, lecę na to BMP, stary.
Dobra, tu jest.
Podłożyli.
Idę rozbroić.
Lecę z tobą, lecę z tobą. Koleś wyskoczył! Z tyłu budynku, za budynkiem.
Rozbrajam, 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 rozbrajam.
Z tyłu budynku!
Fuck. Nie zdążyłem. Aha, widziałem, dobra, widzę skąd.
Dobra, chyba że tego już chyba nie no właśnie, nie wybronimy.
No, weszli, dobra. Respię już się na tej nowej bazie.
Też ja respię na nim. U heli macie nad głową, heli nad głową.
Weź coś oznacz jakiś punkt.
Byłem trochę zajęty, dobra.
Snajper kurwa z tej wali.
Aha, dobra, więc to powiem, to lepiej odpuszczę. Wow! BMP, BMP.
Którędy jedzie?
Od frontu, od frontu. Drogą, tą główną drogą.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Kurwa, nie mogę wyjść z tego. What the fuck? Jak się z tego schodzi? Tego shitu. A dobra, E.
Nie wiem.
Okej.
Wow.
Dobra, lecę z C4 na BMP.
Dobra.
Kurwa, koleś akurat wysiadł, czaisz to? Dobra, zabili to. Rozwalili BMP. Jezus, ja jestem pierwszy, 2 punkty prowadzę.
Jestem dalej trzeci, mam 2.12. Ja jebie.
O, what the fuck. No i znowu z buta.
Jestem najlepszym noobem w historii po prostu.
Nie, ja kiedyś byłem większym.
Ale najlepszym! Ja sobie to wyobraź.
A ja se pójdę przy kampie w tym budynku. Aha, chuja zrobię z tego budynku.
No.
Ty, bo HP już nie masz, no właśnie.
Ja.
Na A wchodzą, na A.
Gość ten, jakiś gość z EA. Ciśnie. Zdaje, że z EA. Dobra, respię tobie, grąc. Uuu, kosa poszła.
BMP na plecach, BMP na plecach.
Nie mam C4. Ło, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
Ja mam, kurwa. Już go nie ma. <laughs> Już go rozjebali.
Uważaj, uważaj, plecy, plecy.
B podłożyli, ja lecę rozbroić.
What the fuck.
Zabiłem gościa.
Nawet tak wejść cały magazynek i nikogo nie zabić.
Dobra, rozbrajam, rozbrajam. Osłaniaj, osłaniaj budynek przede mną.
Nie żyję. Plecy na tobie.
Dobra, dobra, chodź, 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 chodź.
Jestem.
Tam jest koleś na plecach u nas.
Dobra. Wbijam tam.
Dobra, padł.
Jest ich więcej.
Tam jest kilku, trzech, czterech jest, no.
Widzę.
Za tym budynkiem uważaj, uważaj, bo plecy dostaniesz. Dobra, pocisnąłem.
Jak tam dałeś tu coś radę?
No i nie.
Dobra.
Tylko tylko zmieniam klasę, naprawdę. Nic mi nie wychodzi jak na razie.
Dobra, dobra. Widzę, że zrespiłeś się. A nie, to ziomek.
Ja też jestem.
A, dobra, spoko. BMP jedzie, BMP.
A widzę.
Ziomki na A, ziomki na A. Masz tu koleziamo. Granat wypierdalać. Czekaj, obchodzę, bo BMP będzie jechało z dołu.
Dobra.
Rzucam mu tu 3-4 na dzień dobry. Granat na ryj.
Ja jebie. 6 HP. Bez komentarza.
Uratowałem dwóch kolesi. Plecy nam robią. Jebłem C4, ale kolesie przeżyli.
Dawno się nie grało, tak się później to kończy.
Dobra, A podłożyli, A podłożyli. Jeden koleś, trzech, czterech. Ja im robię plecy.
Wbijam, wbijam. No ja... Jasna cholera.
Jak oni tu wbili, kurwa. Dobra, my tu z jakimś ziomkiem robimy plecy im.
Powiem ci cały czas są jeszcze, to mnie dopiero bije.
Stary, ale teraz będzie rozpierdol.
Wielobój. <laughs> Poszło. O, jestem czwarty.
Chłopie, ale tu zrobiłem im jazdę.
Ja też żebym do...
Na plecy gnoją wbiłem.
Też żebym wbił.
O, zabili mnie, ammo zmieniałem. 21-14. Stary, pierwszy w teamie.
Jeszcze nawet nie...
Już mnie nie wyprzedzi nikt w teamie, tak szczerze mówiąc.
Ja.
Zajebiście.
Ja dalej jestem czwarty, a mam chyba najgorszy staty w całej drużynie.
Dobra, to respię na tym ziomku. A, dobra, oznaczyłeś B.
Bezpię sobie. Cały czas było B.
B nam zaraz podłożą. Trzeba tam zrobić porządek, bo z dwóch stron wchodzą.
Dobra.
Podłożyli. O. Plecy, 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 plecy. Dobra, położyłem kolesia.
Widzę, widzę.
Rozbroili nasi. W budynku, w budynku, w budynku.
Budynek, budynek, ten przed nami. Widzę przed nami.
Sramołowiem, sramołowiem, jeden padł, dwóch jeszcze.
Dobra.
Plecy mi robią, plecy mi robią, plecy mi robią.
Wbijam, wbijam tam. No ja jebie.
Położyłem, położyłem, dobra.
Czemu ja strzelam? Wywalam się, a myślę, że akurat zabić, a nie zabiłem.
Wow, skąd kurwa? A, dobra. Ale nam koleś plecy robi, ja pierdolę.
BMP.
Dwóch tam jest, dobra, olać ich. Niech kampią tam, nic tam nie zrobią wtedy. Respię na tobie. BMP jest na tym, na punkcie, tak do dupy.
Tak, widzę, wziąłem zwiadowcę. Cholera, nie zmieniłem ze strzelby.
<clears throat> Ja mam C4 jak coś.
Ja też mam C4, nie zmieniłem ze strzelby, stary, nie zmieniłem ze strzelby.
Fuck, dostaję, dostaję, dostaję.
Ja też. Tam ich jest za dużo, nie ma szans.
Jest, zawsze jest szansa wyruchać szympansa.
Aha.
A, taki chuj.
To mieli zabawę.
<laughs> Nie, nie dało rady tam podejść. 23-16, ja pierdzielę. Ile ty masz level w ogóle?
Ej, ej, nasz jest na plecach u nich.
A, 27. No ja już nie zrespię, nie zdążyłem.
Tak, to mogłeś na mnie.
Nie zdążyłem. Ale nie mogę już na was, bo wy jesteście poza, tak jakby, akcją.
Aha.
Nie, na was się nie da. Oznacz A albo B.
Już, tylko się respię. Ja jebie.
Lol, to A jest w budynku, dobrze wiedzieć.
O Jezu.
Nie, nie jest w budynku.
Jest tuż za.
O, za budynkiem, obok, dobra. Tu jest dobra miejscowa, żeby sobie poleżeć. Hihi. Stary, tu sobie przy kampie. <clears throat>
Za tam.
Chcesz ammo?
Nie, dzięki. Póki co mam full. Dobra, wchodzą.
Dobra, zrobię im kurwa niespodziankę na A. Jak oznaczysz, to będziesz miał punkty jak coś.
To mam oznaczone A.
<laughs> Jak ty kurwa, ty nie idziesz, tylko się przesuwasz tak jakby. Weź jeszcze tak wychyl się mi na kamerę.
Aha, spoko.
Tak kucnięty. Na kucnięciu. O, teraz idziesz, a przed chwilą tak się przesuwałeś.
Bo byłem bo z kucnięcia przodem sprint, to jest jeszcze błąd.
A, dobrze wiedzieć.
Ja z kucnięcia sprint przodem i to jest błąd jeszcze w grze.
Dobra, ja się trochę przysunę tutaj. Nasi srają ołowiem. Amo przy mnie jak coś.
Tak. Nasz tutaj ciśnie, widzę z karabinka. Jedzie, jedzie, jedzie BMP. Ale to na B.
<laughs> To na B. Wiesz, B też jest ważne. Dobra, ja tu nikogo nie zabiję.
Ale na B przecież że jest ten, że jest daleko od nas. Żeś obłożył C4?
Ta, na A. Ale mam ten, mamy C4 nowe wziąłem, no.
Dobra. Wow. Uhuhu.
Ja jebie, ale gówniany ref.
Się po chuj się na mnie respisz.
Przeżyłem. A to... O! Bez... Bijasz na pałek jakiś debil, później się dziwisz.
Fuck, dostaję. Jak masz apteczkę, to by mi się przydała, wiesz?
O stary, ale... Mam, zaraz się.
BMP jedzie, kurwa. LOL, to jest żart. Koleś mnie nawet nie widział, dupił przede mną i to kawałek i mnie zabił z BMP, nie? Spoko.
Dobra, może tak coś zagram. Ja jebie. Najgorsza runda w moim życiu.
<laughs> Która trwa już 21 minut.
Ja. To szturm, co się dziwisz? Lepiej na tobie. What the fuck, karabina nie mam.
Na jeden bieg, ale zabiłem. A podłożyli, ja lecę na A jak coś.
Zaraz ja tobie zrespię.
Dobra, A rozbroili.
Jestem.
Dawać tu medyk załatwili nam chłopaka. Fuck, budynek się zaraz rozpierdoli. Dobra, uciekłem. I w pizdu!
Uhu.
Na B, na A, na A wbiło dużo.
Na B też bijają.
Kurwa, leją nas. Gnoją nas!
A
Kurwa, granaty! Ja pierdolę!
Nie pierdol, bo ci się rodzina powiększy. Fuck, BMP! Ja się wychylam i
LOL! Jak koleś, kurwa, tylko główkę wystawia, jebaniutki. Kurwa, dobre. <laughs> O lol, zobaczysz potem u mnie na materiale, stary.
Dobra.
Koleś tylko główkę wystawia.
A już zroili.
Bo już rozwalili to już. W ogóle. Dobra, to już nie ma sensu tam lecieć.
Ja sobie jeszcze pobiegnę. Gorszy status 5 nie będę na pewno.
<laughs>
Jest, z granata po... Powrót 110!
Stary, ty wiesz, gdzie koleś stoi naszym BMP i dupi skąd?
Nie wiem, ale w budynku ten, w budynku są.
Widzisz mnie, gdzie ja jestem?
Ja widzę.
To on stoi jeszcze 52 metry za mną.
Aha.
Tam stoi. Gdzie patrzę.
Aha.
Oznacza. Ja idę na górę.
Łe, chwila. Mojego laga miałem.
Nie masz Claymora.
Nie mam. Szturm.
Dobra. Lodzio miodzio, panowie, lodzio miodzio. Cały czas do przodu, staramy się.
Ty co, trener?
Kurwa, zamiast noża użyłem granata. BMP od lewej naszej. Ten jak leży, kurwa.
Rozglądałem się.
Trzyma jamo.
To jest apteczka.
Lewa strona jest prawie w ogóle nie kryta, ale z prawej tylko idą.
Dobrze, dobrze, że w ogóle nie mają takiej taktyki.
Koleś jest na plecach już u nas, na plecach.
Wow.
Ej, chodź tu do mnie, bo tu już jest trzech kolesi na plecach u mnie.
Czekaj zaraz. Dobra, jestem, masz apteczkę.
Dzięki. Tu był gdzieś koleś jeszcze, ale chyba go zabili, ta. Podłożyli brawo. LOL, skąd? Na hita ze snajperki! Bez jaj!
Headshot.
Na normalu, lol. Naprawdę szacun dla kolesia, że tak umie, nie? No. Jak wypierdala. Ej, drugi jestem, ej, to nie fair.
A, w budynku są w budynku.
Respie. Dobra, jedę na górę.
Stary, od góry, od góry.
Okej.
Góra, góra, góra.
Na dole też są, na dole też są. Stary, uzbrajają, uzbrajają.
Nic nie zrobię. What the fuck, ile można srać ołowiem w kolesia i cały czas trafiać w barierki? Ja pierdziel, tam chyba z 10 wbija, jakby tam granata pocisnąć uderzeniowego, to by kolesie się zesrali.
Mam akurat mam uderzeniowe.
Tam rzuć, tam, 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 przed siebie, no.
Wrzuciłem, wrzuciłem, wrzuciłem. Ja jebie, ale rozpierdziel.
GG. O, przegraliśmy.
No.
O matko, 27 minut to trwało. Boże, znowu mam dwa odcinki zamiast jednego.
<laughs> Nie wiem, ja to wrzucam w jednym, dopóki nie ma 40 minut.
No matko boska.
Najlepszy gracz drużynowy.
Nowy rekord. Nowy rekord życiowy. RKM Expert 24 zabicia. Wow, szacun dla mnie.
U mnie jest najlepszy gracz drużynowy, rekord życiowy.
Dobra. No cóż, tutaj jeszcze zobaczycie sobie ten. 13 tysięcy, no 14 tysięcy punktów zdobyłem, a ty?
6. 18.
6? A, 6.
8.
<laughs>
9, 19, 20 prawie.
Co za koleś? I ty miałeś 7,32. <laughs> O, what the fuck. No cóż, no ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie, siema Powi.
Cześć.
Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all.